Witam Was w kolejnym odcinku na Amursiakowski, czy jak to woli Amurexo. W tym odcinku Wam pokażę, jak zbudować wieżyczkę. Tak, budujemy sobie. Tutaj musi być miejsce trzy na trzy, czyli że dziewięć bloków. No i budujemy sobie tak naokoło wieżyczkę. Tutaj pięknie. Oj, oj, oj. Ja mam kilof tutaj bardzo fajny, więc nie muszę się tym przejmować. Dobra, tutaj sobie tak stawiamy. Czekajcie, bo tu źle postawiłem. No i to jest nasza wieżyczka. Tutaj tylko drzwi. No, taka wieżyczka. Jak ona wygląda. Do środka się da wejść. Jeszcze poczekajcie, wezmę sobie drabinki. Okej. I tutaj. Czekajcie, może tutaj zrobimy. Nie wiem, coś takiego. A, dobra. Drabinki trzeba położyć. No i proszę bardzo. Nie mam strzału, ale to nieważne. To są enchanty na moim łuku. To na siekierce. To na kilofie. Wioska bardzo fajna. Nie wiem, zbudowałem tak na szybciutko wcześniej, poza kamerami. Taką też jeszcze jedną wioskę. A to jest taka, no, wszystko jest portal do Netheru. Jak coś, to jest taki świat Creative, Survival, Adventure. Wiecie. Tutaj mój domek. Nie będę wam pokazywał jakichś podziemnych przejść i w ogóle baz. Tutaj jest podziemia, ale to nie tykam. Tutaj mam od razu do bułeczek. Tutaj będą chlebki, ale jeszcze na razie nie mam zbyt dużo ich. Może wezmę sobie z Creative'a. To jest dom Psiaczuli i Kissy Missy. Oczywiście. Tutaj mają elektryczne ognisko, bo zmieniłem jednak na to. O, w ogóle tutaj są diaksy, bo byłem w twierdzy, ale naprawdę spawn w Netherze jest przekozacki, normalnie lepszego nigdy nie widzieliście. Ja go oczywiście niszczyłem, budowałem tam.
W ogóle muszę wam pokazać jedną rzecz. Tak, to jest to. O, celujemy w jego plaster. Plaster. Ha, o, blaster. Dobra, tu są przy... psychiczne rzeczy. Właśnie psychiczne, dobrze wy słyszycie. <laughs> Psychiczne. To jest cobblestone, żeby nikt się tutaj nie skapnął, że to jest taka baza. No i też takie specjalne jakieś drabinki. T, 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 T. No piękne drzewo, każdy w życiu by takie chciał mieć. Znaczy każdy na świecie bardziej. No tutaj dalej mamy takie jakieś dwa kwiatki. No takie, takie tutaj rzeczy są. Tam mamy wioskę ogólnie. To jest mój pierwszy świat, tylko że raczej skopiowany. O, w ogóle mam jeszcze enchanty na butach. Tu, tu, ale tak ogólnie na zbrojce całej oprócz butów to mam y, takie same enchanty. Buty mają też takie same enchanty, tylko że mają jeszcze wszystkie, które da się na, butu, na buty dodać, czyli że takie, y, które dają lód, y, żeby z upadku nie spaść. Chyba jeszcze jest taki łagodny upadek, żeby się wolniej spadało, ale nie wiem. Wystarczy nam tyle. Fajnie. Możemy po tym skakać nawet. Pięknie, możemy, możemy być nawet na ziemi. To jest taka kopia pierwszego mojego świata, na którym zagrałem w Minecrafta. Gdzieś wtedy nie miałem takich ustawień jeszcze. W ogóle pamiętam, że kiedyś odkryłem, że R jeden i, i R dwa można tak przesuwać. O, L jeden teraz klikam. L, R jeden teraz klikam. A niedawno Franek mi powiedział, gdzie jest L trzy i R trzy. Znaczy wiedział, gdzie jest R trzy, ale L trzy nie. Tu jest L trzy. Ja mam to ustawione na po prostu crafting, ale mam X sprintowanie, a R dwa to shift, ale to mam kółkiem wolę, bo to szybciej się klika. To mam skapa, skakanie, latanie. Tu mam emotki. Tu mam F pięć.
Tu mam czat, a tu mam... Co ja tym robię? A, wyrzucam, dobra. A tym po prostu wyrzucam, co nie? Tutaj ogólnie macie w ogóle niektóre rzeczy. W ogóle mam Minecrafta po angielsku, bo tak chciałem. Mam angielski ten z Wielkiej Brytanii. Jakbyście pytali, to oj, oj, oj. No i taki to odcinek. Fajny, myślę. Jak wam się spodobał, to oczywiście łapka w górę, a jak nie, a jak tak nie wiecie, no to łap, to po prostu nie zostawiajcie, ale zostawcie subika, bo ja bardzo lubię subika, a was to nic nie kosztuje, chyba że nie macie takiego oryginalnego YouTube'a prawdziwego, tylko na Google, no to musicie za-, się zalogować, ale no to chociaż powiedzcie przed ekranem zostawiam suba, no chociaż to, albo przed ekranem łapeczkę, cokolwiek. Tak wiecie, o, że tak, zostawiłem subika. No wiecie, że tak przed ekranem, o, o, o. A jak łap-, a jak właśnie nie wiecie, to możecie tak właśnie. A jak wam się nie podobał odcinek, to możecie łapkę w dół dać. To też, to też, yy, ja się nie wkurzę. Pamiętacie, co jest na dwanaście koła łapek w dół, w górę i w ogóle. A jak macie normalnego YouTube'a, takiego aplikację, nie na Google'a, no to oczywiście proszę was, zostawcie suba, bo próbujemy wbić, y, dwadzieścia subów. Bo ostatnio wbiliśmy w te dziesięć subów na, i zrobiłem specjał na kanale psiaczula podłoga kropka p l. Znaczy mi chodzi o taką podłogę myślnik dolny, żebyście tam nie pisali podłoga. Wiecie, jak to się mówi inaczej na to. No ja wam wyrzucam nasiona, bo mi są niepotrzebne. Mogę je przesunąć pięknie. Nie wiedziałem, że drabinka może przesunąć naprawdę nasiona. Nigdy, znaczy, widziałem? Chyba nawet o tym nie myślałem nigdy, ani się nie, nie widziałem, ani nie myślałem. Totalnie nie wiem. Po prostu. Na tej wyspie, co tutaj jest ta w ogóle wioseczka, co budowałem wieżyczkę, nie może być żadnej drabinki położonej na ziemi, co nie? Więc pamiętajcie, może być tylko drabinka tak w wiosce.
No i tak to jest sobie. Nie wiem, to ludzie, którzy normalnie, to normalnie jest cudo świata. Kto by chciał takie coś budować? Ej. Się podbudowałem chyba przed chwilą, no ta, na odcinku przed chwilą się budowałem w górę. Ja nie mogę. No i ja się z wami żegnam. Na tym ludku zakończymy. O, może tak z łukiem. No i... A, nie, czekajcie, nie muszę. No i to na tyle w tym odcinku. O!